W tym poradniku pokażemy Wam, jak zaktualizować rejestrator Navitel R sześćset. Na początku przygotuj kamerę Navitel, kabel U S B, który został dołączony do zestawu, adapter do kart pamięci microSD, kartę pamięci microSD. Wejdź na stronę widoczną w tym momencie na ekranie, link do niej znajdziesz także w opisie tego filmu. Z rozwijanej listy wybierz model swojego rejestratora i wprowadź jego numer seryjny, ten widoczny jest na spodzie urządzenia. Po kliknięciu na przycisk pojawi się plik do aktualizacji, który należy pobrać. Następnie wkładamy naszą kartę S D do komputera i kopiujemy pobrany plik do folderu głównego. Wyjmujemy kartę S D i wkładamy ją do naszego urządzenia. Podłączamy urządzenie do komputera kablem U S B. Czekamy chwilę. Proces aktualizacji trwa od trzech do pięciu minut. Gotowe. Pamiętaj, że firma Navitel regularnie aktualizuje swoje urządzenia, by dodawać do nich nowe funkcje.